Rozdział 4. Misjonarka, nie mechanik. Obudziła się cała drżąca. Przykrywał ją padający cały czas śnieg. Była bardziej zmarznięta niż kiedykolwiek w życiu. Nie miała czucia w rękach ani nogach, a jednak obudziła się, żyje. Nie zamarzła na śmierć podczas snu. Rozejrzała się dookoła. W dalszym ciągu było ciemno, ale na chwilę przestało padać. Patrząc w górę, dostrzegała kształty wznoszących się nad nią sosen. Powoli, bardzo powoli przypominała sobie, jak doszło do tego, że spała w syberyjskim śniegu. Z ust wyrywał jej się okrzyk bólu, gdy stawała na pokąsane mrozem stopy. Odnalazła w śniegu swoje dwie walizki. Musi iść dalej. Jakoś musi wrócić do Chita. Pierwsze promienie świtu zaczęły przebijać się przez drzewa. Z trudem posuwała się do przodu. Marsz wydawał się nieco łatwiejszy w świetle dnia, gdy widziała drogę przed sobą. Czekała, aż słońce ogrzeje ją swoim ciepłem. Wznosiło się coraz wyżej na niebie, ale syberyjski mróz pozbawiał ciepła jego promienie, zanim dotarły do niej. Przez większą część dnia trzęsła się cała z zimna, zwłaszcza gdy dotykając ścian musiała przechodzić przez długie, ciemne tunele, w których hulał mroźny wiatr. Czy w lodowatych ciemnościach tunelu nie czają się dzikie zwierzęta? Wreszcie, długo po zachodzie słońca, zobaczyła w oddali migoczące światełka stacji w Chita. Uda się, więc jednak nie zamarznie na syberyjskim pustkowiu. 2 godziny później, całkowicie wyczerpana, stanęła w końcu na peronie stacji w Chita. Miała nadzieję, że gdy ludzie zobaczą, jak bardzo opadła z sił, ktoś jej pomoże, ale nikt nie zainteresował się samotną, obcą kobietą, która nie znała ich języka. Była zbyt zmęczona, by szukać pomocy. Położyła swoje walizki na peronie i ułożyła się na nich. Gdy następnego ranka wzeszło słońce, puszysty śnieg padający przez całą noc pokrył całkowicie Gladys i jej walizki. Wyglądała jak porzucony stos bagażu. Wydarzenia z dwóch poprzednich dni i nocy były dla niej jak mglisty sen. Próbowała unieść się na rękach, ale nie mogła nimi poruszyć. Były zbyt przemarznięte, by zrobić to, co chciała. Leżała nieruchoma, zastanawiając się, co ma teraz począć. Przechodzili obok niej ludzie, głównie żołnierze, ale choć wołała do nich, nikt chyba nie słyszał. Próbowała nie myśleć o pulsującym bólu w zamarzniętych palcach rąk i nóg, ani o głodzie skręcającym jej żołądek. Chciała ułożyć jakiś plan działania.
Wydawało się to absurdalne, by miała zamarznąć na śmierć na peronie na oczach ludzi. 30 godzin wracała na siarczystym mrozie do Hita, a po kolejnej nocy spędzonej na zimnym peronie potrzebowała się ogrzać i to jak najprędzej. Żeby otrzymać pomoc, musi jakoś zwrócić na siebie uwagę ludzi, ale jak ma to zrobić? Zastanawiając się nad tym wszystkim, zobaczyła wyglądającego na ważną osobę oficera w czerwonej czapce, chodzącego po peronie. Pomyślała, że jeżeli wysunie nogę spod futra, on potknie się o nią. To na pewno doprowadzi do aresztowania jej, a to z kolei będzie oznaczało ciepłą celę. W tym momencie nie liczyło się nic więcej, jak tylko ogrzanie się, nawet jeżeli miało to oznaczać, że zostanie aresztowana. Właśnie starała się wysunąć nogę spod futra, gdy oficer w czerwonej czapce zawołał dwóch żołnierzy. We trójkę podeszli do Gladys. Nie musiała podkładać mu nogi. Oficer pomachał ręką przed nią, gestem jakby odganiał muchę. Zrozumiała. Przeszkadza i musi zejść z peronu. Ale gdzie ma pójść? Na tory? Na stos drewna? Usiłowała usiąść, decydując uparcie, że nie zrobi żadnego ruchu więcej. Nie zejdzie z peronu, żeby umrzeć w jakimś zapomnianym przez wszystkich kącie. Jeden z żołnierzy próbował nakłonić ją, by wstała, ale ona jedynie pokręciła przecząco głową. W końcu mężczyźni zrezygnowali z prób porozumienia się z nią. Żołnierze chwycili ją szorstko za ręce i pociągnęli po peronie w stronę budynku stacji. Tam wrzucili ją do niewielkiego pomieszczenia z boku budynku. Zamknęli drzwi na klucz. Gladys została aresztowana, ale jej ciepła cela nie była wcale taka ciepła. Szyba w oknie wysoko nad nią była zbita, a do środka padał śnieg, tworząc pagórek na podłodze. W jednym kącie walały się resztki połamanych mebli, a w drugim brudne szmaty. Od ostrego mrozu jeszcze gorszy był jednak smród panujący w pomieszczeniu. Był gorszy niż wszystko, z czym się dotychczas spotkała. Poczuła skurcze osłabionego głodem żołądka. Stanęła pod rozbitym oknem i żeby uwolnić się od smrodu, starała się oddychać mroźnym powietrzem wpadającym przez nie do środka. Powoli mijała godzina za godziną. Zastanawiała się, co może stać się dalej. Nie wiedziała, co dzieje się z jej bagażami. Jak bardzo chciałaby mieć teraz przy sobie swoją małą walizkę. Czuła rozpaczliwą potrzebę zaspokojenia głodu. Poczucie pustki w żołądku było nie do zniesienia. Stary suchar, którego zjadła półtora dnia wcześniej w drodze do Hita, był jej ostatnim posiłkiem. Nie miała walizki, więc zamiast jeść, sięgnęła do kieszeni w gorsecie i wyjęła Biblię. Wypadła z niej jakaś kartka. Ktoś dał jej tę kartkę, gdy wsiadała do pociągu w Londynie.
Podniosła ją w stronę bladego światła wpadającego przez okno. Wielkimi literami napisane były na niej słowa: Nie bójcie się ich. Pana wielkiego i strasznego wspomnijcie. Nehemiasz 4:14. Powtarzała te słowa z Biblii tak długo, aż poczuła wracające siły. Cokolwiek się wydarzy, Bóg będzie czuwać nad nią. Był późny wieczór, gdy klucz w końcu zazgrzytał w zamku. Drzwi otworzyły się i do środka wszedł żołnierz. Spojrzał podejrzliwie na Gladys, po czym ruchem ręki kazał jej iść za sobą. Zaprowadził ją do innego pomieszczenia. Tutaj przynajmniej nie było smrodu. Było też cieplej, nie z powodu ogrzewania, po prostu szyby w oknach były całe. Gladys stała przed długim biurkiem. Siedział za nim oficer w czerwonej czapce i jeszcze jeden mężczyzna. Oficer rzucił jakiś rozkaz żołnierzowi, który szybko wyszedł. Po chwili pojawił się znowu, trzymając w ręce kubek. Podał go Gladys, która przyjęła go z wdzięcznością i wypiła z niego mocną letnią herbatę. Pusty dotychczas żołądek przypomniał jej, że nie jadła nic już od ponad 2 dni. Oficer rzucił kilka kolejnych rozkazów. Z okrutnymi uśmiechami na twarzach dwóch mężczyzn przyglądało się zza biurka, jak żołnierz rozbiera Gladys aż do bielizny. Potem zmusił ją do zdjęcia gorsetu. Zachichotał, gdy zobaczył kieszenie, które jej mama doszyła do niego w różnych miejscach. Próbowała nie myśleć o tym, co się dzieje. Skupiała myśli na wersecie z księgi Nehemiasza. W końcu żołnierz uznał, że znalazł wszystko, co było do znalezienia i nakazał jej ponownie nałożyć ubranie. Zawartość jej kieszeni leżała na biurku przed nią. Wiedziała, że powinna szybko coś zrobić. Wzięła do ręki swój paszport i pomachała nim przed oficerem. Angielka, jestem Angielką, powiedziała, zastanawiając się, czy nie powinna zaśpiewać angielskiego hymnu. Mężczyzna siedzący obok oficera w czerwonej czapce wyjął jej z ręki paszport i powiedział po angielsku: Patrzę. Poczuła ulgę. Nareszcie ktoś, kto mówi po angielsku. Mężczyzna uważnie przeglądał każdą stronę paszportu. Ty mechanik? Spytał, wracając do pierwszej strony. Nie, nie, odpowiedziała, nie mechanik, misjonarka. Wyglądał na zdezorientowanego, jakby nie słyszał różnicy między tymi dwoma słowami. Gladys rozejrzała się dookoła, rozpaczliwie szukając jakiegoś sposobu wyjaśnienia tego, kim jest. Zobaczyła swoją Biblię i wzięła ją do ręki. Wyciągnęła w stronę tłumacza, żeby mógł zobaczyć ją z bliska. Potem złożyła ręce jak do modlitwy i powtarzała: misjonarka, misjonarka.
Tak, mechanik, potrzebować dobrze pracujący ludzie, potrafić dobrze kierować maszyna. Kontynuował, jakby nie rozumiał niczego z tego, co próbowała mu przekazać Gladys. Zanim mogła powiedzieć cokolwiek więcej, oficer gwałtownie zgarnął wszystkie jej rzeczy do pudła i wyszedł z pokoju. Została jej tylko Biblia. Drugi mężczyzna wyszedł zaraz za nim. Usiadła na chybotliwym krześle i rozpłakała się. Płakała z głodu, płakała z zimna, płakała, bo nie wiedziała, co się z nią stanie. Z głową opartą o ścianę, osłabiona i zmęczona, płacząc, zasnęła na krześle. Następnego ranka obudziło ją szturchanie kolbą karabinu. Gdy otworzyła oczy, zobaczyła przed sobą dwóch żołnierzy. Poderwali ją na nogi. Po chwili do pokoju wszedł oficer w czerwonej czapce i jego tłumacz. Mechanik dobrze spać, uśmiechnął się tłumacz. Nie wiedziała, czy ma go poprawiać. Poprzedniego wieczoru nie zwracał uwagi na to, co do niego mówiła. Zanim jednak zdążyła cokolwiek zdecydować, tłumacz wyjął jej paszport i wskazał na pieczątkę postawioną tam przed 4 długimi dniami, gdy nieświadoma powagi sytuacji jechała pociągiem na linię frontu. Dlaczego wracać do Hita? Spytał. Próbowała wyjaśnić, że wróciła z powodu wojny. Tłumacz nie wierzył jednak, że sama, bez niczyjej pomocy, przyszła pieszo przez śnieg. Starała się go przekonać, ale w końcu poddała się. Po co próbować, skoro i tak nie wierzy w żadne jej słowo? Jeszcze przez kilka minut stawiali jej pytania, aż wreszcie zrezygnowali i wyszli z pokoju. Wrócili dopiero po południu. Była już prawie nieprzytomna z głodu. Musiała wytężać wszystkie siły, by zrozumieć słowa tłumacza. Oddał jej paszport. Wewnątrz był prymitywnie wydrukowany dokument z wieloma pieczątkami i podpisami. Następnie wręczył jej dwa kartoniki. Ten bilet do Nikols-Ussuryjskaja, a potem wsiadać do innego pociągu do Pogranicznaja. Pociąg odjeżdżać teraz, idź, powiedział, wskazując na drzwi. Nie czekała na dalsze wyjaśnienia, wyprostowała się, odwróciła i chwiejnym krokiem ruszyła w stronę drzwi. Na zewnątrz czekały na nią jej dwie walizki. Nie oglądając się za siebie, podniosła je, podeszła do konduktora i podała mu bilet. Wsiadła do pociągu. Opadła na swoje miejsce, gdy pociąg ruszył ze stacji. Obok niej siedziała starsza kobieta. Choć cuchnęło od niej starymi rybami, Gladys przysunęła się bliżej, żeby się trochę ogrzać. Dopiero po godzinie jazdy znalazła w sobie dość sił, by otworzyć walizki. Większa wydawała się dziwnie lżejsza, gdy podnosiła ją z ziemi na stacji. Kiedy uniosła wieko, zrozumiała przyczynę.
Wszystkie jej ubrania zniknęły, z wyjątkiem starej pary cerowanych pończoch, które dała jej ciocia. Otworzyła drugą walizkę. Na szczęście była tam kuchenka spirytusowa i resztka jedzenia. Opadła z powrotem na siedzenie. Została jej tylko Biblia, zdjęcie brata, para cerowanych pończoch, spirytusowa kuchenka i jeden angielski funt, który dostała w Hadze. Był w jedynej ukrytej kieszeni, której żołnierz nie znalazł w gorsecie. Straciła wszystkie inne rzeczy, z którymi wyruszyła z Londynu. W pociągu pędzącym przez syberyjskie pustkowie wreszcie zjadła pierwszy od 3 dni posiłek. Nigdy przedtem nie jadła z takim smakiem twardych sucharów. Oczywiście nie była do końca pewna, czy pociąg jedzie do Nikolsk-Ussuryjska. Równie dobrze cała sprawa mogła być podstępem, żeby zamknąć ją w jakiejś fabryce, w której będzie mechanikiem. Pomimo powagi sytuacji uśmiechnęła się na myśl o swoich umiejętnościach obsługi maszyn. Pociąg jechał na wschód wzdłuż granicy z Chinami. Choć nie był to podstęp, gdy dotarła do Nikolsk-Ussuryjska, czekały na nią kolejne trudności. Oficer zbadał jej paszport i dokument, który dostała w Chita. Pokazała mu swój bilet do Pogranicznaja, gdzie spodziewała się znaleźć pociąg jadący do Harbin w Chinach. Oficer pokręcił przecząco głową i chwycił ją za ramię. Wyprowadził z pociągu i poprowadził do innego. Pozostał przy niej aż do chwili odjazdu. Gdy pociąg zaczął nabierać prędkości, zorientowała się, że jadą w kierunku południowym, nie do Chin. Jeden z pasażerów, mężczyzna z klatką pełną kur, uśmiechnął się bezzębnymi ustami i powiedział: Władywostok. A więc oficer zaprowadził ją do pociągu jadącego do Władywostoku, portowego miasta na samym końcu linii kolejowej biegnącej przez Rosję i Syberię. Nie miała pojęcia, co będzie, gdy dojedzie na miejsce. W najgorszych koszmarach nie śniło jej się to, co czekało na nią we Władywostoku. Zbliżał się wieczór, gdy pociąg wjeżdżał na stację portowego miasta. Pasażerowie wysiedli i rozeszli się, z wyjątkiem Gladys, która znowu stała na peronie kolejowym, nie wiedząc, co ma teraz zrobić. Rozejrzała się po stacji, poszukując natchnienia i niespodziewanie zobaczyła napis w języku angielskim. Była to reklama Intourist Hotel. Nie było dokładnego adresu, ale podniosła walizki i ruszyła w stronę wyjścia. Powtarzała słowa Intourist Hotel wielu różnym ludziom, aż wreszcie ktoś zrozumiał i wskazał jej właściwy kierunek. Z wielką ulgą przepchnęła się przez obrotowe drzwi wejściowe hotelu. Spodziewała się, że poczuje się w nim prawie jak w domu, ale spotkało ją rozczarowanie.
Hotel był nieprzyjemny i brudny. Recepcjonista gestem ręki zaprosił ją do siebie, podeszła więc do lady. Gdy zbadał jej paszport i wyznaczył pokój, uświadomiła sobie, że nie będzie miała czym zapłacić, ale była zbyt wyczerpana, by się nad tym zastanawiać. Będzie się martwić o to później. Następnie recepcjonista wskazał jej niskiego mężczyznę w pogniecionym mundurze, wyglądającym, jakby od miesiąca nie był w pralni. Kiedy jednak spojrzała na własne, brudne i obdarte ubranie, pomyślała, że wygląda dokładnie tak samo niechlujnie i niedbale. Podeszła do niego i zdumiona usłyszała powitanie w całkiem niezłym języku angielskim. Poprosił o jej paszport i burknął coś, wkładając go do kieszeni w mundurze. Wreszcie podniósł się z miejsca i kazał jej iść za sobą. Weszli schodami na drugie piętro, gdzie otworzył drzwi do wilgotnego i ponurego pokoju. Pokój nie był ogrzewany, ale na łóżku leżała kołdra. Mężczyzna zasalutował, odwrócił się i zszedł na dół. Zamknęła drzwi, postawiła walizki i wsunęła się pod ciepłą kołdrę. Spała aż do następnego przedpołudnia. Gdy się obudziła, przyjrzała się sobie w niewielkim lusterku przyklejonym do drzwi. Wyglądała okropnie. Zapadłe policzki, potargane włosy, pognieciona i brudna suknia, w której spała, wyglądała jeszcze gorzej niż poprzedniego wieczoru. Uchyliła nieco drzwi od pokoju i wyjrzała. Zdumiona spostrzegła portiera, który zabrał wczoraj jej paszport, opartego o ścianę w korytarzu i palącego papierosa. Gdy ją zobaczył, wypuścił długi kłąb dymu i powiedział: Czekam tutaj, żeby pokazać nasze wspaniałe miasto. O, odpowiedziała, nie wiedząc, co począć dalej. Zaraz będę gotowa, dodała i zamknęła drzwi. Usiadła na krawędzi łóżka, zastanawiając się, co ma zrobić, kim jest mężczyzna przed drzwiami jej pokoju i czego chce. Może chce pieniędzy, a może chce tylko poćwiczyć język angielski. Sama nie znajdzie odpowiedzi na to pytanie. Postanowiła zgodzić się na jego propozycję, zachowując czujność i poszukując wskazówek, które mogłyby naprowadzić ją na jego prawdziwe zamiary. Zwiedzanie wspaniałego miasta Władywostoku nie było dla niej niczym wspaniałym. Ludzie w mieście byli wychudzeni i biednie ubrani. Ich wzrok jakby przechodził przez nią, nie dostrzegali jej wcale. Nikt się nie uśmiechał. Na ulicach była jedna kałuża obok drugiej, więc szybko zrezygnowała ze starania o to, by nie zmoczyć nóg i próbowała jedynie wybierać najpłytsze. Wszystko wydawało się szare i brudne. Poszukiwała czegoś kolorowego, jakiegoś kwiatka, tablicy reklamowej, czyjegoś płaszcza w jasnym kolorze, czegokolwiek, co zmieniłoby otaczający ją ponury nastrój. Ucieszyła się, gdy wreszcie ujrzała przed sobą ponownie budynek hotelu Intourist Hotel.
Resztę dnia spędziła w pokoju. Następnego dnia wszystko powtórzyło się od początku. Na korytarzu czekał na nią portier. Zaczynała czuć się zaniepokojona całą sytuacją. Powiedział jej, że jest tłumaczem, ale pilnował każdego jej kroku, jakby był strażnikiem więziennym. Stwierdziła, że musi lepiej zorientować się w sytuacji. Wyszła z pokoju i spojrzała mężczyźnie prosto w oczy. Kiedy będę mogła pojechać do Harbin? Spytała najbardziej władczym głosem, jakim potrafiła. Portier zmrużył oczy, a na jego twarzy pojawił się chytry uśmieszek. Dlaczego myślisz, że wyjedziesz z Rosji? Spytał. Poczuła skurcz żołądka, ale wiedziała, że nie jest to odpowiedni czas na panikę. Odpowiedziała spokojnym, równym głosem. Zapłaciłam za bilet z Londynu do Tientsin i jeżeli wasi kolejarze są uczciwi, powinni zadbać o to, żebym się tam dostała. Ale przecież nie potrzebujesz jechać aż do Chin, żeby pracować przy maszynie. My potrzebujemy mechaników tutaj, odpowiedział portier. Gladys wybuchła. Nie mechanik, misjonarka. Przez całe życie nigdy nie pracowałam przy maszynie i nie po to przyjechałam do Rosji. Jadę do Chin. Odwróciła się i zaczęła schodzić po schodach. Szary Władywostok wzmagał nastrój, w jakim się znalazła. Portier szedł cały czas kilka kroków za nią. Modliła się. Miała wrażenie, że teraz grozi jej większe niebezpieczeństwo niż wtedy, gdy wracała po torach kolejowych do stacji Hita. Portier miał jej paszport, był jedynym znanym jej człowiekiem, który mówił po angielsku. Jej jedzenie skończyło się właśnie dzisiaj rano i miała przy sobie jednego angielskiego funta. Co gorsze, nikt w Anglii nie wiedział, gdzie jest. W swoich planach nie zamierzała znaleźć się nigdzie w pobliżu Władywostoku. Gdyby została porwana i zmuszona do pracy przy naprawie maszyn w odległej części Syberii, nikt nigdy nie dowiedziałby się, co się z nią stało. Była pewna, że jeżeli czegoś szybko nie zrobi, zostanie robotnicą w rosyjskiej fabryce zamiast misjonarką w Chinach. Jak może uwolnić się od portiera i uciec z Władywostoku?